drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na pokładzie amerykańskiego pancernika U S S Missouri przedstawiciele Japonii podpisali akt jej bezwarunkowej kapitulacji, kończąc tym samym drugą wojnę światową. Ze względu na ogrom śmierci i zniszczenia, dokładne wskazanie liczby ofiar drugiej wojny światowej jest niemożliwe, natomiast według skrajnych szacunków życie mogło stracić nawet osiemdziesiąt milionów ludzi, przy czym zgodnie z oceną Instytutu Pamięci Narodowej prawie sześć milionów zabitych stanowili obywatele Polski. Do skutków drugiej wojny światowej należy zaliczyć między innymi denazyfikację oraz podział Niemiec na Niemcy zachodnie i wschodnie, zmianę granic Rzeczypospolitej, w tym utratę części terytorium na rzecz Związku Radzieckiego, a także wzrost potęgi U S A i Z S R R, co w ostateczności zrodziło nowy konflikt pomiędzy tymi mocarstwami, w wyniku czego Europa przedzielona została tak zwaną żelazną kurtyną.